Moje zadanie to przedstawić, przypomnieć może troszkę rolę sieci współpracy i samokształcenia w systemie edukacji. Tak jak Marianna powiedziała, jestem pracownikiem projektu, w ramach którego się spotykamy tutaj, w ramach którego też pewne rozwiązania były przygotowywane, potem pilotowane. I do tych doświadczeń trochę się będę starała odnosić, ale zależy mi też na tym, żeby przypomnieć, w jaki sposób sieci współpracy zostały umocowane też w systemie, w aktach prawnych, ale przede wszystkim jaka jest idea i skąd ten pomysł w ogóle, że te zapisy w prawie się znalazły, dlaczego wydaje się to być istotne z punktu widzenia systemu doskonalenia nauczycieli. Tak dokładniej o doświadczeniach związanych z realizacją sieci to, tak jak Marianna mówiła w kolejnym wystąpieniu, czyli wyniki z ewaluacji. Natomiast ja do pewnych spraw się będę starała odnosić. Jeśli chodzi o nowy system doskonalenia nauczycieli, to on jest tak naprawdę zbudowany na dwóch filarach, o czym Państwo wiecie, na procesowym wspomaganiu szkół i na właśnie sieciach współpracy i samokształcenia. To, co jest wspólne dla tych obu zadań, to to, że oba opierają się na diagnozie potrzeb i na rozumieniu procesu. W jakim sensie? Procesowe wspomaganie to jest wspomaganie szkoły jako całości, wyjście od potrzeb szkoły, przeprowadzenie przez rozumienie tych potrzeb, przez zaplanowanie pewnych rozwiązań, które są ważne z punktu widzenia rozwoju szkoły i rozwiązania problemu, które szkoła dostrzega, realizacji, wdrażania tych rozwiązań, a potem spojrzenia na to, w jaki sposób nam się udało uzyskać efekty, na ile to, co zrobiliśmy, jest działaniem przynoszącym rzeczywiście spodziewane skutki. Natomiast jeśli to jest oddziaływanie skierowane bardziej do szkoły jako instytucji, jako całości. Sieci samokształcenia mają mieć taki charakter, że są skierowane bardziej do poszczególnych nauczycieli, którzy identyfikują jakieś swoje problemy, wyzwania, jakieś obszary rozwoju, chcą osobiście dokonywać jakiegoś rozwoju. Oczywiście to też ma swój kontekst i swoje umocowanie w tym, co robią w szkołach.
Wydawało się nam, że połączenie tych dwóch aspektów pomoże nauczycielom w tym, żeby poprawa jakości szkoły była możliwa. Sieci, jak Państwo wiecie, to jest po prostu zespół osób pochodzących czy wywodzących się z różnych instytucji, które ze sobą wspólnie współpracując pochylają się nad różnego rodzaju problemami czy wyzwaniami. Spotykają się w ramach jednego zagadnienia. Jak myślimy o sieci, no to można powiedzieć, że ona w jakiś sposób naturalnie wpisuje się też w życie. Szkoła działa w pewnym siedlisku, pewne powiązania są między szkołami, przedszkolami, instytucjami. To, co się dzieje w nowym systemie doskonalenia nauczycieli, to wzmocniona zostaje rola poradni, placówek doskonalenia nauczycieli i bibliotek pedagogicznych w tym, żeby te różne obszary współpracy mogły skuteczniej zafunkcjonować. Tak jak już wspomniałam, pojawiły się zapisy w aktach prawnych, które regulują, w jaki sposób te sieci współpracy mogą być zlokalizowane w różnych instytucjach. I teraz tak, to co się działo w pilotażach, to były pewne zadania, które były realizowane nie w takim ścisłym przywiązaniu do systemu edukacji. One były sprawdzane, w jaki sposób to funkcjonuje i oczywiście pracownicy bibliotek, poradni i ośrodków doskonalenia brali udział też w tych działaniach i też prowadzili sieci współpracy, ale też inne osoby pojawiały się. W tej chwili od stycznia 2016 roku prowadzenie sieci współpracy i samokształcenia stanie się obligatoryjne dla tych placówek, które mają charakter wspomagający szkołę. Natomiast one się pojawiły w zapisach prawa bardziej jako forma realizacji niż jako dodatkowe zadanie. Jeżeli patrzymy na rozporządzenie dotyczące poradni psychologiczno-pedagogicznych, są wymienione zadania, które realizuje poradnia. Część z nich dotyczą takich działań, które są działaniami specjalistycznymi albo zlokalizowanymi stricte w poradni psychologiczno-pedagogicznej. Natomiast trzecie zadanie, które pokazuje, że poradnia robi coś w kontakcie ze szkołą, to jest to zadanie, do którego została przywiązana forma pracy, jaką jest tworzenie sieci współpracy i samokształcenia.
Czyli to, co się wiąże ze wspieraniem szkoły w zakresie zadań profilaktycznych, takich wspierających wychowawczą i dydaktyczną funkcję przedszkola, szkoły i placówki, to jest ten obszar, który może być realizowany i ma być realizowany między innymi w formie sieci współpracy i samokształcenia. Form realizacji tego zadania jest bodajże 10, z tego co pamiętam, wymienionych w rozporządzeniu, natomiast jedną z nich jest właśnie tworzenie czy organizowanie i prowadzenie sieci współpracy i samokształcenia. Czyli jeżeli chodzi o poradnię psychologiczno-pedagogiczną, to będą te obszary związane z pomocą szkołom w identyfikowaniu potrzeb uczniów, z prowadzeniem pomocy psychologiczno-pedagogicznej, ze współpracą szkoły w związku z dostosowaniami różnego rodzaju, właśnie te obszary, które się wiążą z profilaktyką, z aspektami wychowawczymi, też z aspektami dydaktycznymi, ponieważ jak przyjrzymy się pracy poradni, to poradnia na przykład daje informacje szkole, w jaki sposób może dostosowywać pracę z poszczególnymi uczniami, więc to jest też punkt styku z edukacją, tak? Poradnia daje wskazania do pracy też w trakcie lekcji z dzieckiem, w jaki sposób dostosowywać wymagania. I te obszary, które się wiążą właśnie z kontaktem ze szkołą, mają być realizowane między innymi w formie sieci współpracy. Jeżeli chodzi o zapisy dotyczące rozporządzenia czy rozstrzygnięć dotyczących bibliotek pedagogicznych, one zostały dosyć mocno powiązane z samym procesem wspomagania szkół, prowadzenia procesu wspomagania szkół przez biblioteki. I to wspomaganie ma dotyczyć w ogóle szkoły, ale też bibliotek szkolnych. I to są te obszary, które będą z kolei podstawą do organizowania sieci współpracy i samokształcenia przez biblioteki pedagogiczne. Rozporządzenie dla placówek doskonalenia nauczycieli ma taką konstrukcję, że zostały nakreślone zadania obowiązkowe placówek, które są zlokalizowane w województwach, w powiatach i w gminach. Też dodatkowo zadania obowiązkowe samych placówek wojewódzkich. One dotyczą doskonalenia, one dotyczą wsparcia takiego metodycznego i te zadania, oprócz tego są zadania dodatkowe. Natomiast rozporządzenie mówi, że te zadania obowiązkowe, które zostały wymienione w rozporządzeniu, mają być realizowane między innymi w formie takiej jak sieci współpracy i samokształcenia. Tak to jest, jeżeli chodzi o same zapisy prawa. Natomiast jeśli chodzi o ideę pracy sieci, Idea jest taka, że grupa ludzi spotyka się wspólnie i pochyla się nad rozwiązaniem jakiegoś problemu albo jakiejś rzeczywistości, która stanowi wyzwanie do rozwoju. Wydaje się to dosyć naturalnym sposobem pracy, ponieważ zasada działania sieci to jest taka zasada, że ludzie się spotykają w niehierarchicznej strukturze, więc w dosyć takich warunkach, które mogą być sprzyjające, że jest to rodzaj kontaktu między nauczycielami czy między dyrektorami, przed którymi stoją podobne wyzwania. Zakłada wymianę poglądów i wymianę doświadczeń, zakłada współpracę i współdziałanie, ale po to, żebyśmy osiągnęli pewne rezultaty, czyli żeby następowała jakaś rzeczywista zmiana w szkole, natomiast spotykają się indywidualne osoby, które pracują w obszarach, którymi są zainteresowane. Dlaczego jeszcze nam się wydaje to korzystną formą pracy z nauczycielami? No, dlatego, że samokształcenie jest w ogóle podstawą tego, żebyśmy się rozwijali, tak? W związku z czym spotykamy się z ludźmi, którzy sami wiedzą, czego potrzebują, jakie mają cele, w jaki sposób, jakie są korzystne dla nich sposoby realizacji, sposoby uczenia się, tak? Czyli sami decydują o tym, co jest dla nich dobre, żeby uzyskać rzeczywiste korzyści na drodze samorozwoju. I to dobro mogą zdobywać także czy w kontakcie z innymi osobami, korzystając z tych zasobów, które tkwią w innych osobach. I oczywiście współpraca, jak obserwujemy też pracę sieci, ona się układa bardzo różnie. Ona może mieć głębszy lub bardziej taki powierzchowny charakter. Ona może się koncentrować w niektórych sieciach bardziej na działaniu, że ludzie przychodzą, coś robią po prostu wspólnie. Idąc dalej, zaczynają podejmować wspólne wyzwania, realizują jakieś cele, które dostrzegają, że są wspólne dla nich. Dzięki temu możemy wpłynąć na efektywność pracy, a jeśli uda nam się doprowadzić do takiego poziomu, że stworzą więzi, które pozwolą im na to, żeby dobrze funkcjonować i dobrze realizować zadania, ale też rozwiązywać w bezpieczny dla siebie sposób różne problemy, to wydaje się to, że to byłoby stanem idealnym. Technicznie jakby spojrzeć na kroki, które mają do podjęcia, przepraszam, placówki, no to jest po pierwsze trzeba zorganizować tę sieć, po drugie ją przeprowadzić, ale po trzecie przyjrzeć się, na ile to, co żeśmy zrobili, jest efektywne. I teraz idąc dalej tymi krokami przez etap organizacji, wydaje się ważnym to, żeby zadać sobie pytanie, co nas motywuje do tego, żeby w ogóle dołączyć do pracy sieci.
Jeśli w ogóle spojrzymy na motywację, to motywujące jest to, co prowadzi do zmiany mojej sytuacji na korzystniejszą. Czyli jeśli w ogóle zabieramy się za zakładanie czy organizowanie sieci, musimy mieć na uwadze to, jakie osobiste cele chcą zrealizować uczestnicy, jakie mogą mieć oczekiwania, wyobrażenia, na których budują i związane też z tym oczekiwania dotyczące takiej formuły pracy. I jakie potrzeby stoją za tym, że mogą chcieć się dołączyć do takiej konwencji pracy. I to jest oczywiście pewnego rodzaju wyzwanie, ponieważ może się tak zdarzyć, że osoby, do których będziemy kierować naszą ofertę, mogą nie widzieć związku między swoimi potrzebami a takim działaniem, jakim jest praca w sieci. Znaczy, jak to się ma dla mnie jedno do drugiego, mogą traktować to jako kolejne zadanie, które jest nałożone. I jeśli nie uzyskamy takiego efektu, że one zobaczą rzeczywisty ten związek z tym, że ja mam potrzebę i ta formuła pracy może mi pomóc, to będzie pewnie trudno prowadzić taką sieć, ponieważ no, mogą się czuć wrzuceni w jakąś nową rzeczywistość. Trochę to żeśmy obserwowali też na poziomie realizacji pilotażu i to też no dlatego zwracamy na to uwagę. W związku z tym pierwsze wyzwanie, które stoi przed placówkami, to tak naprawdę dobre rozpoznanie potrzeb. Czego potrzebują nauczyciele, czego chcą i które z tych potrzeb możemy zacząć realizować w postaci takiej formuły pracy, jaką jest sieć. Na poziomie realizacji pilotażu mieliśmy propozycje tematów pracy sieci. Jak sieci są wchłonięte, czy zostają wchłonięte przez system doskonalenia, przez instytucje, które się zajmują wspomaganiem, wydaje się, że będzie można jeszcze mocniej przywiązać tak naprawdę tematykę sieci do tego, co rzeczywiście Państwo będziecie obserwować w kontakcie ze szkołami i przedszkolami czy placówkami, z którymi współpracujecie. Oczywiście te obszary do pracy, które były określone, one też wynikały z analizy potrzeb. Natomiast ponieważ miały charakter taki pewnych skonkretyzowanych tematów, różnie ludzie się w tym odnajdowali. Nic nie przeszkadza w tym, żebyśmy formułowali tematy w taki sposób, żeby one były komunikatywne dla potencjalnych uczestników. Druga rzecz to jest kwestia Pomocy potencjalnym odbiorcom w tym, żeby zrozumieli, na czym praca w sieci polega. Że to nie jest kurs, że to nie są działania takie chwilowe, że ona ma pewną swoją konwencję pracy po to, żeby uzyskać pewną długofalowość działań. Samo sformułowanie oferty może być też ważące, czyli sformułowanie tematu sieci dla odbiorców, którzy będą chcieli się ewentualnie dołączyć do pracy w sieci. Oczywiście już na poziomie takim, kiedy sieć zostanie ukonstytuowana, nadal to jest ważne, żeby pracować nad oczekiwaniami, żeby rozumieć, z jakiego powodu mogą się w różnych momentach pracy sieci, z jakiego powodu może się opór pojawiać, żeby wspólnie formułować cele, bo każdy z uczestników, jak przychodzi, ma jakiś swój cel do zrealizowania, tak? Więc żeby zobaczyć, jak się te cele osobiste mają do tych celów, które wspólnie sformułujemy dla pracy w sieci. I ważna dosyć rzecz, żeby wyjaśnić, jaką my rolę pełnimy. Jeżeli jesteśmy w roli koordynatora sieci, to pokazanie też, że to nie jest osoba, która jest w roli eksperta, tylko bardziej w roli osoby moderującej, organizującej, a przestrzeń do pracy jest po stronie uczestników. Wydaje się, że to będzie dosyć istotne, dlatego żeby można było zrozumieć, tak, na czym polega praca w sieci. Druga rzecz to jest etap realizacji. Tak? Udało nam się w jakiś sposób sieć ukonstytuować. Wydaje się, że to jest ten etap, kiedy najmocniej będziemy pracować nad współpracą, a żeby dobra współpraca zaistniała, to na pewno jest ważne to, o czym już wspomniałam, czyli no, zrozumienie po prostu potrzeb, czy w ogóle wiedza na temat osób, z którymi współpracujemy, ale też potrzeba zrozumienia sytuacji tych, na rzecz których będziemy współpracować. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że jeśli dążymy do tego, żeby praca w sieci powodowała zmianę sytuacji, poprawę jakości pracy w szkole, to ważne jest dla nas to, żeby rozumieć, z kim pracują uczestnicy sieci, tak? Jakie są potrzeby, jakie są wyzwania, w jakiej rzeczywistości się poruszają, z jakimi uczniami mają do czynienia, czyli rozumieć ten szerszy kontekst troszeczkę niż sam kontekst potrzeb nauczycieli, czy specjalistów, czy dyrektorów, którzy trafiają do sieci. I oczywiście takie rzeczy elementarne, jak wzajemny szacunek, jak dobra komunikacja, przepływ informacji, też pewna otwartość na zmiany, czyli to jest taki obszar, który na pewno będzie się gdzieś tam pojawiał w różnych odsłonach w pracy w sieci, na ile jesteśmy gotowi, żeby coś robić inaczej. Ważna rzecz, która też jest obszarem, z tego co widzimy, dosyć trudnym, to kwestia równowagi między dawaniem i braniem w sieci, tak, że to, z czym się borykają niejednokrotnie Osoby pracujące w sieci to mówią, jest grupa dawców, jest grupa biorców, tak? W związku z czym to jest na pewno wyzwanie, które stoi, w jaki sposób budować tę równowagę między dawaniem i braniem. I gotowość do dzielenia się własnymi zasobami, a może też do wypracowywania wspólnych zasobów, które być może będą łatwiejsze, być może to będzie łatwiejsza formuła do przyjęcia niż dzielenie się czymś, co jest moje i co identyfikuję jako moje. W związku z tym mogą się pojawić w sieci różne też modele współpracy. I to, co już obserwujemy, to że właśnie zdarza się tak w sieciach, że są to, o czym przed chwilą powiedziałam, są dawcy i biorcy. To nie jest tak, że ludzie nie korzystają w żaden sposób, kiedy jest taki układ, ale zdecydowanie jest tak, że no wtedy jedne osoby czują się bardziej zaangażowane, a drugie osoby obserwują to, co się dzieje, bardziej korzystają z zasobów, które są wypracowywane w sieci, nie wkładają w to energii. I to jest z tego, co mówią koordynatorzy pracujący w sieciach, bardzo widoczne często w czasie pracy na platformie, tak? Że pojawiają się takie osoby, jedne zamieszczają, dyskutują, pojawiają się, a wiemy, że jest też ilość osób, które wchodzą, czytają, sprawdzają, w jaki sposób korzystają też z tego, natomiast nie są do końca uczestnikami. No inny model współpracy, który może się pojawić, to jest model tak zwany gorącego kartofla, czyli takiego troszeczkę przerzucania. Bywa tak też w sieci, że przychodzą uczestnicy z jakimiś oczekiwaniami, te oczekiwania bardzo mocno kierują na przykład w stronę koordynatora, koordynator nie do końca jest w stanie z tym poradzić, mówią, no to ekspert, tak? I idzie ta odpowiedzialność troszeczkę takim trybem przerzucania. Może się też tak zdarzyć, ja mówię o różnych, różnych modelach, tak? Może się też tak zdarzyć, że jest ta strona dominująca i strona taka, która jest bardziej zdominowana i to jest taki model na przykład, kiedy koordynator bardzo chcąc dobrze poprowadzić sieć, przejmuje odpowiedzialność. To jest jeden z przykładów takiego modelu, tak? Przejmuje odpowiedzialność, w związku z tym zaczyna zarządzać i też uczestnicy często mają wygodę pewną w tym. To nie jest <laughs> tak, że mówią nie, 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 jakie to jest straszne być zdominowanym, tylko że często jest tak, że dla uczestników to jest jakoś wygodne. To też jest troszkę taki model z naszego doświadczenia płynący, że jeżeli my przychodzimy na szkolenie, jest ktoś, kto jest w roli eksperta, jest ktoś, kto komu się wiedzę czy umiejętności przekazuje, w związku z czym łatwo też jest zgubić właśnie tę rolę współuczestnictwa koordynatora w całym procesie współpracy. To, co też bywa, to jest model działania równoległego, czyli taka sytuacja, w której pewne osoby pojawiają się i znikają na chwilę, tak? Czyli jakby to, co towarzyszy temu modelowi, to jest okazjonalność i pewnego rodzaju przypadkowość, czyli na przykład są tacy uczestnicy, którzy chętnie uczestniczą w spotkaniach, które są spotkaniami stacjonarnymi z grupą, natomiast w tych okresach, kiedy bardziej się przekierowujemy na pracę na platformie albo na różnego innego rodzaju działania, które się dzieją między spotkaniami, to te osoby gdzieś znikają, potem jest kolejne spotkanie i kolejna odsłona, kolejne. I też można powiedzieć, że to nie jest tak, że ludzie nie korzystają w tej sytuacji, ale nie korzystają w pełni, tak? Znaczy mają jakiś wycinkowy obraz tego, co się dzieje i to, do czego my gdzieś próbujemy dążyć w pracy sieci, to model współpracy partnerskiej, który polega na tym, że wszyscy uczestnicy angażują się w pewne wspólne działania, w pochylenie się nad wspólnym problemem, po to, żeby nastąpiła zmiana. Po to, żeby każdy z nas, którzy jesteśmy w sieci, dokonał jakiejś zmiany zarówno w sobie, ale też wprowadził tę zmianę w środowisku, w którym pracuje, czyli jakby docelowo, żeby ta zmiana dotyczyła dziecka, z którym pracuje nauczyciel, tak? Czyli żeby ona dotknęła szkołę. Czyli przez gotowość do takiego pełnego zaangażowania się następuje zmiana tam docelowo, jeżeli chodzi o ucznia. I teraz na poziomie realizacji z czym się możemy spotkać? No pierwszą barierą to jest bariera informacyjna, czyli nie wiem, na czym to polega. Przyszłam na tą sieć, być może ktoś mnie przysłał, być może kiedyś usłyszałam, ale tak naprawdę nie wiem do końca, na czym to polega. Warto się tym zająć. Na ile uczestnicy naszej sieci rozumieją to konwencję tej pracy. Może być też tak, że wiem, ale nie rozumiem. Wiem, ale nie rozumiem, jakie korzyści mi to może przynieść. Znaczy znam tę strukturę, ale po co mi to jest, tak? Czyli na poziomie rozumienia pewnych mechanizmów, które mogą mi pomóc się rozwijać. Może być też tak, że wprawdzie wiem, wprawdzie rozumiem, ale nie chcę. Nie chcę z jakiegoś powodu, bo mam, nie wiem, inne konkurencyjne cele i praca nad tym, w jaki sposób mogę skorzystać z tej konwencji pracy, jak to zrobić, żeby chciało się chcieć. To jest ten obszar w momencie, kiedy spotykamy się z tą barierą wolicjonalną.
Bariera zasobowa. Chcę, ale nie mogę. Znaczy mam poczucie, że brakuje mi zasobów. Coś mi mówią, rozmawiamy z koordynatorem, czy rozmawiamy w sieci, że warto się różnymi rzeczami dzielić, a ja nie mam pomysłu na to, co ja bym mogła w ogóle dać w tej sieci, tak? Czyli poszukiwanie zasobów i tego, na czym my się możemy oprzeć w pracy z tymi uczestnikami, będzie taką pewną drogą do poradzenia sobie z tą barierą. I ostatnia rzecz, mogę, wiem, ale chcę nawet, ale nie potrafię. I tutaj będzie kwestia identyfikowania, na czym polega moja nieumiejętność, tak? Czyli dostarczenie też pewnych kompetencji, czy rozwijanie pewnych kompetencji, które mi pomogą też korzystać z pracy w sieci po to, żeby właśnie zmieniać jakość swojej pracy w szkole. Ważne wydaje się też pokazywanie różnorodności form pracy w sieci, bo to, co tak z zewnątrz widać, to pracujemy w realu i na platformie. Natomiast pokazywanie, że to są też różne inne formy pracy, tak, że jest możliwość umawiania się na prowadzenie wspólnych lekcji otwartych, opracowywania wspólnych scenariuszy, dzielenia się wnioskami z pewnych obserwacji, analizowania prac uczniów. Jest całe spektrum innych działań, które można podejmować, żeby ta praca w sieci była jak najbardziej rozwojowa dla uczestników. I etap przyglądania się efektom, czyli to, co my zobaczymy później. Kluczowe wydaje się tutaj pomyślenie o tym, w jaki sposób my myślimy o efektach pracy w sieci. Możemy myśleć na poziomie samego faktu działania. My się spotkałyśmy z tym na przykład, że koordynatorzy prosili o dostęp do statystyk, tak? Kto ile razy do statystyk związanych z platformą. Kto ile razy wchodzi na platformę, tak? Jak bardzo jest obecny. To jest jakby przyglądanie się bardziej faktowi, że coś się dzieje. Dzieją się jakieś spotkania, ktoś wchodzi na platformę i coś robi. Druga rzecz, której się możemy przyglądać, to produkty, tak? Idąc trochę w głąb, tak? Po co działamy? No po to, żeby coś się działo. No to jest taki moment, że możemy patrzeć przez pryzmat produktów, ile zostało zamieszczonych zasobów i tak dalej. Idąc dalej, możemy sprawdzać, czy myśleć o tym, jakie jest zadowolenie uczestników z tego faktu, że współpracują, że się pojawiają jakieś produkty, na ile są zadowoleni z faktu uczestniczenia. Ale idąc w głąb, możemy też myśleć, na ile ich postawy ulegają zmianie w związku z tym, że to wszystko się dzieje, że pojawiają się jakieś zasoby, że jesteśmy wspólnie, że wspólnie rozmawiamy, ale wydaje się, że to, co jest najgłębszym poziomem, to spojrzenie na to, jakie zmiany zachodzą w szkole dla ucznia w związku z tym, że nasi uczestnicy korzystają z tej formuły pracy w sieci. I to tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo. Oddaję głos teraz do konkretów, które wynikają z pilotażu pracy w sieci.